Co robisz, jeśli przycisk funkcji rozprowadzania środka czyszczącego nie działa? Przycisk jest umieszczony na uchwycie. Musisz nacisnąć czerwony przycisk i przytrzymać go, aby uwolnić roztwór czyszczący. Jeżeli przewód doprowadzający płyn umieszczony z tyłu maszyny nie doprowadza środka czyszczącego do szczotek, być może jest źle podłączony. Sprawdź to delikatnie pociągając go w górę i do siebie. Jeżeli jest prawidłowo umieszczony w zaworze, nie będziesz mógł go poruszyć. Jeżeli jednak jest luźny, przesuń pierścień na dół na zaworze tak, abyś zobaczył srebrne kuleczki łożyska. Następnie wciśnij blokadę na przewodzie i umieść go z powrotem na miejscu, aż do momentu, gdy mosiężne złącze kliknie i znajdzie się w pozycji zablokowanej. Sprawdź prawidłowe podłączenie, delikatnie poruszając wężem w górę i do siebie. Delikatnie unieś maszynę nie za wysoko, na tyle, aby szczotki znalazły się nad dywanem. Następnie wciśnij czerwony przycisk i przytrzymaj aż do momentu, gdy środek czyszczący zacznie wydostawać się na dywan. Następnie puść przycisk i opuść maszynę z powrotem na dywan, aby rozpocząć czyszczenie. Wciśnij czerwony przycisk i jednocześnie prowadź maszynę do tyłu tak, aby szczotki nie czyściły dywanu lub wykładziny tylko w jednym miejscu. Podczas prowadzenia maszyny trzymaj wciśnięty przycisk funkcji rozprowadzania środka czyszczącego. W przeciwnym razie roztwór nie będzie uwalniany bezpośrednio pod szczotki.